Ile kobiet zwróci uwagę na biednego mężczyznę, a ile mężczyzn zwróci na biedną kobietę? Bardzo dobre pytanie i do tego też się chciałam odnieść. Za chwilę wrócę do naszego sławetnego Jarka. Otóż, moi drodzy, z czego to wynika? Wynika to z tego, żebyście mnie dobrze zrozumieli, że mężczyzna, jego siła nie jest w atrakcyjności fizycznej. Jego siła jest w atrakcyjności umysłowej. Jego siła jest w tym, że on od wieków, od zarania dziejów miał być obrońcą, miał być żywicielem i miał być przewodnikiem swojego stada. Więc to, czy jesteś fajnym mężczyzną, jest u ciebie tutaj. Natomiast mężczyzna, rozmnażając się, on musi wybrać kobietę według innych parametrów. On nie potrzebuje drugiej takiej samej, która będzie latać za mamutem i na niego polować. On potrzebuje kobiety miękkiej, kobiety o szerokich biodrach, tak jakby lecę standardami, którymi nas wyposażyła natura. Kobiety wyrozumiałej i tak dalej, i tak dalej, tak? Bo on będzie szukał matki, opiekunki dla swojego potomstwa. Taki mamy mózg, tak nas natura wyposażyła, nic mniej, nic więcej. Stąd wynika to, że kobieta zawsze będzie patrzeć na status mężczyzny, bo to świadczy o tym, ile on mamutów złowił, ile on pieniędzy jest w stanie zarobić, a mężczyzna zawsze będzie patrzył na to, jaka kobieta jest, a nie ile zarabia. Czy logicznie to wytłumaczyłam? Czy teraz już wiemy, skąd to się bierze?